Siema, siema. Ja jestem Maciek. Zapraszam was na moją nową serię, w której sobie przeglądamy stare magazyny. Za Gimbusa miałem taką misję kiedyś, żeby kupować wszystkie te CD Actiony i inne różne takie czasopisma z giereczkami. Bo wiecie, za Gimbusa zbytnio kasy nie było, żeby sobie gry jakieś kupować czy coś. To się ratowało właśnie w ten sposób. <laughs> Pomyślałem, że zrobię sobie z tego serię, bo myślę, że będzie ciekawie tak zobaczyć, co to było te kilka lat temu w produkcji. Myślę, że może wam się spodobać. Dla mnie to będzie na pewno ciekawe. Dobra, może nie przedłużając, zaczynajmy z przeglądaniem. A, jeszcze jedna rzecz. Jeśli chcecie, żebym ja to jakoś robił tak, wiecie, od najnowszego do najstarszego, to napiszcie w komentarzu, bo aktualnie robię to tak losowo, wiecie, po prostu idę, wyciągam losowy magazyn i po prostu go nagrywam teraz. Także jeśli chcecie, żeby to miało jakieś chronologicznie czy coś, to napiszcie w komentarzu. Dobra, wybaczcie za moje brzydkie ręce. No niestety takie mam. Nie są brudne. Myłem je przed tym. <laughs> Upewniłem się, że są czyste. <laughs> Dobra. Stabs the Zombie to była fantastyczna giera. Tam się sterowało takim zombikiem i ten się infekowało ludzi i później się miało taką fajną armię i to było bardzo fajne. Szkoda, że nie ma drugiej części tej gry. Pierwsza część Mass Effecta. Mass Effecta czy Mass Effectu? Mass Effectu chyba, nie? Poprawna polszczyzna. Tak czy siak, patrzcie, jak kiedyś były gry reklamowane, nie? Że polska wersja językowa, polska wersja kinowa, a teraz jest tak, że napiszą, kurde, nie ma lootboxów, nie? Kupujcie, bo nie ma lootboxów. Kiedyś całkiem inaczej było. Karty graficzne jakieś nowe. Wiecie co, ja się zbytnio nie znam na kompach i na kartach graficznych, więc wam nie powiem nic o tym. No tutaj były zawsze opisane gry, jakie były na tych płytach. Tu macie właśnie tą grę o zombiku. To było fantastyczne. Red Faction to była taka w sumie rewolucyjna gra, bo tam można było niszczyć ściany. I to było takie rewolucyjne w sumie wtedy. Patrzcie, jakie to ma wymagania. 64 MB RAMu, <laughs> a to 256. Ja miałem wtedy maszynę, pamiętam, bo miałem 500 mega. Spore też była fantastyczna giera. W sumie ludzie do teraz w to grają. Można było sobie stworzyć różne ten. Niestety nie ma drugiej części. Tutaj macie tego Bioshocka.
Zapowiedź chyba była wtedy. <laughs> Neverwinter Nights 2, masakra. Simsy 2. <laughs> O! Na pewno nie znacie tej gry. Limbo of the Lost to była taka gra, która ściągała wszystko z innych gier. Jak tutaj co widzicie, ja wam troszkę przybliżę, żebyście zobaczyli lepiej. Widzicie? Tutaj te tło jest ściągnięte z Elder Scrolls Oblivion. Z któregoś tam, z jakiejś tam lokacji. Pamiętam, że była fest afera wtedy. Resident Evil 5, Alone in the Dark. To była najgorsza część Alone in the Dark. Pamiętam, że strasznie ją ludzie hejtowali. Mieliśmy ją na PS2 i była strasznym gówienkiem. Resident Evil 5. W sumie był spoczko, można było w koopie grać. Grafika. Powiem wam, że jak na taką starą grę, to grafika całkiem spoczko jest. Lord of the Rings. Przyznam, że nie grałem. To jest ten nieszczęśliwy Alone in the Dark. <laughs> Czy oni tutaj dodawali do tego ten? Do gry latarkę? <laughs> Masakra. O, Crysis, to była taka gra rewolucja, nie? Grafika z kosmosu. Mało który komputer potrafił to uciągnąć. Patrzcie na tą grafikę, widzicie to? Pokażę wam z bliska, bo wy pewnie gówno widzicie. W sumie teraz też gówno widzicie, ale no jak na grę z 2008 roku to i tak trzyma poziom graficzny, nie? Nawet teraz wygląda fantastycznie. Jeszcze sobie tak pooglądam. Bo ta gra na serio wyglądała tak jak tutaj na tym. Zresztą możecie sobie obczaić w każdej chwili, nie? Jak chcecie. No i to był chyba w sumie pierwsza gra taka rewolucyjna graficznie. Teraz już takich rzeczy nie ma zbytnio. Może jak wejdą nowe konsole, to coś będzie ciekawego. Gears of War 2. To w sumie był ekskluzyw na PS, może na PS, na Xboxa 360. Jak tutaj nie widzicie, bo jest za mała. Wam pokażę. Widzicie? Widzicie. <laughs> W życiu w to nie grałem. To też nigdy nie grałem. FIFA 09. <laughs> W sumie wszystkie FIFA są takie same, tylko grafika się różni, więc nie ma co pokazywać. Drakensang to chyba było... Nie, pamiętam, że w którymś CD Action właśnie dawali Drakensang na płycie. To nie było chyba zbytnio dobra gra, jeśli się nie mylę. Może będzie jakiś ten... Nie ma. Myślałem, że będzie recenzja, ale jednak nie ma. Co tu jest ciekawego? W sumie nic. Jak tak patrzę na te gry, to nie ma żadnych kontynuacji. Ani nic. Żadnych drugich części. O, Diablo 3, Diablo 2? Nie, Diablo 3. <laughs> Wyszło w którym? W 2013 roku. Widzicie? Już w 2008 o tym gadali. Jak długo im zajęło, żeby to wypuścić.
Pokazy. <laughs> Szkoda, że takim failem się w sumie okazał ten Diablo trójka, nie? Znaczy ogólnie spoko było. Powiem wam, że przyjemniej mi się grało w Diablo 3 niż w Path of Exile. Jeśli chodzi o mechanikę, nie? Mechanicznie Diablo trójka była o wiele, o wiele lepsza. Ale Path of Exile więcej kontentu miało. Kod, ostatni dobry kod chyba. Znaczy, no może nie ostatni dobry, ale w II wojnie światowej. Sam osobiście zbytnio nie grałem. Kupiłem sobie jakiś czas temu na Steamie, ale tak jakoś mnie nie porwał. Pure. Fallout 3. Pierwszy Fallout robiony przed Bethesdę, tak? 2008 rok. Pamiętam ten moment, w którym się wychodziło z tego. Wychodziło z tego, jak to się nazywało, schronu, tak? I był ten taki efekt oślepienia i to było w sumie całkiem spoko. Bo fajnie był taki... Widziało się ten cały świat taki duży, nie? I to było coś wtedy. Game Walker, z czego to jest? Alone in the Dark, shit. Dracula Origin, to nawet nie znam tej gry. Lego Indiana Jones, to była w sumie początki, w których gry Lego stawały się takie popularne bardzo. Opowieści z Narni, byłem na tym w kinie. <laughs> Powiem wam, że brakuje mi teraz filmów właśnie takich jak Narnia. Wiecie, ten, że jakaś podróż jest coś takiego, coś w stylu Władcy Pierścieni, Harry'ego Pottera, coś takiego. Już nie ma takich filmów. Wszystko się skupia na superbohaterach. Tutaj macie jakieś tych laski, które oglądały, znaczy oglądały, czytały CD Action 10 lat do tyłu. <laughs> Ponad 10 lat do tyłu, 11 lat do tyłu, tak? 11 lat temu tak wyglądały. Teraz są 11 lat starsze. <laughs> Także nie ma się co napalać, panowie. Indiana Jones. Ja nigdy jakoś nie przepadałem za tymi grami Lego. Nigdy mnie nie porywały. Alone in the Dark. Ta gra miała być rewolucyjna, pamiętam. Miały być tam jakieś mechaniki dziwne. Na różne sposoby można było ją przejść, ale niestety wyszło jak wyszło. Okazała się mocnym shitem. Niby 7+, a dla mnie to jest 2. No, przeczytajmy, co oni tu napisali. Filmowy rozmach, <laughs> widowiskowość niektórych scen. A to się w sumie muszę zgodzić, bo tam był taki moment, że się jechało samochodem przez miasto i to miasto zaczęło się tak fajnie rozpadać. No i to było w sumie całkiem okej. Świetna muzyka i równie dobra grafika. No jak na te czasy to muszę się zgodzić, że grafika była spoko. Teraz oczywiście shit.
System rozprzestrzeniania się ognia. <laughs> Czajcie, kiedyś był system rozprzestrzeniania się ognia i to było coś, nie? Milion nietypowych pomysłów. No, ciekawe jakich. W sumie już nie pamiętam, co to się robiło. Nie pamiętam, co to było. To był chyba taki rewolucyjny ekwipunek, że wiecie, patrzyło się na swoją postać i to miałeś wszystko przy sobie, nie? Średnio intuicyjne sterowanie, banalna fabuła, bluzgający bohater. <laughs> Niektóre rozwiązania kuleją, starcia irytują, a przeciwnicy nie przerażają. No w sumie to by się zgadzało. No w sumie nie było horroru w tym horrorze. Drobne błędy w wyświetlaniu obiektów. Ogólnie to tam była taka mechanika, że można było sobie przeskoczyć, bo tam były jakby akty i można było sobie przeskoczyć od razu na ostatni akt, co jak dla mnie nie było w ogóle sensu. Shit totalny. Dracula Origin, jakiś shit. Takich gier strategicznych nigdy jakoś nie lubiałem, więc olejmy. Nostradamus. Pamiętam, że w którymś numerze CD Action była ta gra na płycie. Ogólnie to zawsze lubiłem takie gry, zawsze grałem w Broken Sword. To właśnie było takie point and click z zagadkami, to było ciekawe. Warhammer. Sonic. <laughs> Takich motorów nigdy też nie lubiłem zbytnio. Wolfenstein 3D. O! Conan. Czy to była premiera? 230 zł, widzicie? MMO. Jedno z pierwszych MMO w sumie to było. Na ten. Jakie wyszło. W sumie było ok, ale było płatne, więc jako gówniak niestety nie miałem okazji, żeby w to zagrać. Także smuteczek. Grałem wersję free to play, ale jakoś mnie nie porwała. Gothic. Oh yeah, boy. Gothic 1 i 2. Czy to było 30 zł? 27 zł, wybaczcie. Gothic. Fear. To była strzelanka horror. Też była całkiem okej. Pamiętam, że grałem, to troszkę się srałem za Gimbusa. Delta Sector. O! Pamiętam tą gierę. Nie, czekajcie, czekajcie, bo to jest mod do tego, do Far Cry'a. Nie, mi się pomyliło z Vivisector. Pamiętam, że kiedyś w CD Action była taka gra, nazywała się Vivisector. I to było coś takiego, że walczyło się z zmutowanymi zwierzętami. <laughs> I tam był właśnie taki fajny element zniszczeń, że jak się w nich strzelało, to im tam odpadały kawałki tego. Kawałki ciała. O, Median 2008. Teraz wyszedł Median XL, nie? Jeśli się nie mylę. Widzicie, od którego roku on już nad tym modem do Diablo 2 pracowali? Fallout Awaken.
W której części to jest? Do Fallouta Tactics. Grałem kiedyś. W sumie był spoko. Nie to samo co ten. Co te dwie poprzednie części, ale zawsze coś. Całkiem okej było. Ninja Gaiden. Ninja Gaiden, Boże, Gaiden. Gaiden. To w sumie było... To była w sumie pierwsza gra taka w stylu Dark Soulsów. Znaczy, po prostu była trudna, o, w ten sposób może. Okami. Pamiętam, jak grałem w demo tej gry na PS2 i kosmicznie się nią jarałem. Platforma na Wii. 180 zł. Widzicie, nowa gra, 180 zł na Wii wychodziła. To była piękna giera. Myślałem właśnie, żeby kiedyś z niej serię zrobić. Akurat jest promocja, to może zainwestuję. <laughs> O, patrzcie na to! Kiedyś były ten. Kiedyś się kupowało dzwonki i ten. I różne te gry. Nie ten. <laughs> Jak one to robią. <laughs> Masakra. Kupowało się tapety, gry i inne takie dziadostwo. Pamiętam, że kiedyś mój ojciec miał telefon służbowy, a ja chciałem sobie ten... Napaliłem się na jakąś gierę na telefon i mu tam 100 zł nabiłem. <laughs> Obeszło się bez złamania kręgosłupu. O, to jest taka sekcja z tymi, ze śmieszkowymi rzeczami. Powiem wam, że zawsze lubiłem tę sekcję, zawsze było coś ciekawego, bo ja wtedy nie miałem internetu, więc wiecie, nie mogłem sobie przeglądać jakichś rzeczy. To zawsze to mnie ciekawiło, bo były różne śmieszne rzeczy. O, widzicie, smutny piesek. <laughs> To było śmieszne kiedyś, więc nie oceniajcie. <laughs> To są takie techniczne rzeczy. Ja zbytnio nie ogarniam takich rzeczy, bo się tym nie interesuję. Bardziej gamingowo jestem. <laughs> A tutaj macie kartę graficzną Sapphire HD 4850. Nie wiem, co to znaczy, ale jak ktoś się zna, to będzie ogarniał. <laughs> Pewnie teraz shit. Takie rzeczy techniczne. Laptopy. Dobra, wiecie co, może ja skipnę do tyłu, bo ja się nie znam na tym głównie. Więc nie będę siary robił, nie będę udawał, że się znam. O, Blender. Pamiętam, że kiedyś ten, właśnie w CD Action dali Blendera za darmochę. Ja tam próbowałem coś <laughs> robić. I to było straszne. Katastrofa normalnie. O! Bioshock. Podniebne miasta. Czy oni tutaj przewidzieli tego? Bioshocka Infinite? Nawet o tym nie wiedzieli.
Kurde, dotarliśmy do końca. O, tu właśnie listy są do tych. O, tutaj macie jeszcze, możecie zobaczyć te tapety różne. Masakra, gry Java. <laughs> Sims 2. Ja pamiętam, że grałem w Gothica 3, Gothica. To nie był Gothic 3, to był jakby historia Xardasa przed wydarzeniami z pierwszej części. I to było w sumie spoko. Zapomniałem, jak to się nazywało, ale ogólnie było bardzo fajne. Tu są listy do redakcji. Pamiętam, że oni zawsze trollowali tych ludzi. Pamiętam, że też był taki koleś, który się nazywał Smuggler, czy jakoś tak. I wszyscy byli ciekawi, jak on wygląda, a on nigdy się nie pokazywał. Nie wiem, kto teraz jest, czy już wiadomo, jak on wygląda, czy nie wiadomo. No tutaj macie jeszcze niecenzuralne giereczki, na szczęście. Na szczęście wszystko jest ocenzurowane, więc nie muszę się obawiać. <laughs> I tu na końcu Mass Effect. Pierwsza z serii. Jeśli nie graliście, to polecam. Dobra, panie i panowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobała ta podróż ze mną przez magazyn CD Action. <laughs> Jeśli macie jakieś pomysły albo jakieś uwagi czy coś, to śmiało piszcie w komentarzu. I jeszcze raz, jeśli chcecie, żebym jakoś to tak chronologicznie przeglądał, czy tak jak teraz, czyli randomowo, to też napiszcie w komentarzu. A tymczasem ja się będę z wami żegnał. Zapraszam was na mój Discord, na moją grupę na fejsie i na moje różne socjale. Wszystko macie w opisie, jeśli chcecie, to sobie sprawdźcie. No i co, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.